Filip Tomczak przed galą Babilon MMA 14. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich.
Humor dopisuje, widzę. Raczej samopoczucie dobre, nie ma jakiegoś takiego chyba niepotrzebnego stresu, napięcia.
Tak staram się jakoś tak do tego podejść normalnie, już nie stresuję się tak mocno. Wiadomo, jutro to też przyjdzie. Dzisiaj na ważeniu też, wiadomo, tam coś tam delikatnie serce szybciej, szybciej zabiło. Ale teraz już jest wszystko ok, także czekamy na jutro.
No właśnie, ten pojedynek to dla ciebie jaki to pojedynek? Bo trzeba przyznać, że przeciwnik, z którym przyjdzie ci się zmierzyć, z ogromnym doświadczeniem.
Tak, mam ogromne doświadczenie, walczył w organizacjach mega dobrych, jak UFC jakiś parę lat temu, tak, później była ACA, Babilon. No, przeciwnik jest bardzo wymagający, ale ja też znam swoje możliwości i wiem, że jestem w stanie dać radę.
Tak sobie myślę, że to w sumie pewna też nobilitacja, bo chyba tak trzeba to powiedzieć. Wiemy dobrze, że Paweł Pawlak miał ewentualnie toczyć rewanż w walce o pas. Do tego rewanżu nie dojdzie, a będzie rywalizował z tobą, co oznacza, że w organizacji uznano, iż to będzie pojedynek, który będzie takim godnym ewentualnym uzupełnieniem, skoro nie może być rewanżu. To chyba powód do satysfakcji.
Tak, ja jestem jak najbardziej zadowolony i też ukłon w stronę organizatora, że da mi szansę walczyć w walce wieczoru i z takim zawodnikiem. Mam nadzieję, że podołam i będzie dobra walka.
Dobra, zostawmy twojego rywala, bo w sumie z rywalem to sobie porozmawialiśmy. Ty teraz jesteś bohaterem tego naszego tura spotkania, więc troszkę o tobie, troszkę o tym, jak tobie te przygotowania przebiegały i jak to wyglądało, bo no, to jest pytanie ostatnio klasyczne, ale myślę, że trudno uciec od tematu tego, że gdzieś tam w którymś momencie troszkę wszystkim nam się życie utrudniło.
No tak, no jest, znaczy była wcześniej taka wariacja na temat tego koronawirusa i tak dalej. Ja się starałem cały czas trenować, cały czas byłem w treningu, tam mimo tego wszystkiego, no to tam gdzieś wiadomo, tam w tych lasach, czy tam jakieś truchty, bieganie, tarczowanie i tak dalej. Wszystko na świeżym powietrzu, także ja w treningu byłem cały czas. I no i tyle.
<coughs> Przepraszam bardzo, aż mnie, widzisz, tak sobie myślę, cały czas w treningu i aż mnie zatkało. Mówisz, że byłeś w treningu cały czas, bieganie, ale wszystko to, co chciałeś zrealizować, udało się?
Tak, jestem przygotowany w 100%, czuję się bardzo mocno. Tyle.
To może chwilkę o tobie porozmawiamy jeszcze dodatkowo. Twoja płaszczyzna, ta, w której czujesz się najmocniej, jak myślisz, to będzie tutaj elementem decydującym, jeśli ewentualnie chodzi o rezultat tego pojedynku?
No jest to, no czuję się bardzo mocno, tak, no wiadomo, jest to parter. No mam trochę tych poddań na koncie już. Mnie nikt nie poddał. No zobaczymy, tak, no miałem też 2 lata przerwy, miałem też czas na uzupełnienie tych rzeczy, które sprawiały mi troszeczkę problemu, czyli wiadomo, chodzi tu o stójkę. Wydaje mi się, że zrobiłem to dobrze, czuję się też mocny w tej płaszczyźnie, no i walka zaczyna się od stójki.
Walka zaczyna się od stójki. To właśnie jest bardzo ważne dla wielu i tu w tym momencie tego się uniknąć oczywiście nie da. Przerwa, mówisz 2 lata. No to chwilkę o tym jeszcze, ponad 2 lata, zatrzymajmy się na tym. Ta przerwa czym była spowodowana?
Na ostatniej walce, którą stoczyłem z Józefem Wittnerem na Fight Night Global, zerwałem więzadło krzyżowe. Następnie było zrobione, później następnie znowu zerwałem te więzadło, gdzieś tam pojechałem sobie na wakacje, gdzieś się poślizgnąłem przy basenie i poszło mi znowu niestety i dlatego tak długo trwało wszystko, nie? No ale no co, no na tym Fight Night Global zerwałem te więzadło w pierwszej rundzie, dotrwałem do trzeciej, wygrałem walkę, także to też mnie umacnia jeszcze, że mimo tego, co się stało i tak dałem radę, nie?
No i wszystko przez basen się okazuje jednak. Trzeba uważać z tym pływaniem.
Tak, trzeba uważać z tym pływaniem, no. I to w sumie to było przy basenie, nie?
No ale jednak. No właśnie. No dobrze, ale to rozumiem, że co, że teraz już w tej sytuacji wszystko z nogą jest okej.
Tak, no inaczej walki bym nie brał, gdyby coś tam było nie halo. Z nogą nie wszystko ok, pracowałem długo nad tym, żeby tą nogę wzmacniać, wzmacniać, jest lepiej niż było.
Widziałeś na pewno ostatni pojedynek swojego najbliższego przeciwnika. No on twierdzi, że to była specjalna sytuacja, dość szczególna, ekstremalna i że to, że tak fatalnie prezentował się na końcu, już w ostatnich chwilach tego boju, no to wynikało z tego, że przechodził ciężką chorobę, jakąś tam jakieś zarażenie. Myślisz, że tak jak wcześniej też obserwowałeś Pawła, ten brak tlenu, to, że gdzieś tam sił zaczyna mu brakować, to może być jakiś do wykorzystania element?
Nie, myślę, że nie, że Paweł będzie zupełnie inaczej, troszeczkę przygotowany, dużo lepiej, na pewno kondycyjnie. Na tą walkę nie zwracam za bardzo uwagi to, co miał z Aresem, bo no wiadomo, no był tam gdzieś chory, tak, także tej walki nie biorę pod uwagę. Oglądałem wcześniejsze walki Pawła, wiem na co go stać i no i tyle. I stamtąd brałem wszelkie tam jakieś tam rzeczy, które mogę wykorzystać ja.
Wiesz co, popatrz, no jestem, tak, przyjeżdża człowiek na galę i tak się zastanawiam. Wy walczycie na dystansie 3 rund.
Grunt.
No właśnie, bo tak się zacząłem zastanawiać, czy to możliwe, żeby była walka wieczoru dłuższa. Nie, 3 rundy. Jeśli chodzi o te pełne dystanse i o twoje wcześniejsze dokonania, sam wspomniałeś, trochę tych poddań masz na koncie. Czy mi się wydaje, czy nawet jedna z tych technik gdzieś tam jest u ciebie taką techniką, którą sobie gdzieś upodobałeś?
No, zdarzyło się mi to parę razy, że kogoś udusiłem, nie?
No, jak już mam kogoś na tej ziemi, no to wiadomo, no staram się go jakoś załatwić i nie wypuszczać go już stamtąd, tak? Jak już leżę na ziemi, no to już dokończyć to, co zacząłem i tyle.
To może tylko przypomnijmy tym, którzy być może gdzieś tam nie zorientowali się jeszcze do tej pory, jak to zaczęło się w ogóle u ciebie i od czego ty wystartowałeś, jeśli chodzi o twoje w ogóle występy w MMA.
No, sporty walki zacząłem mając 18 lat, także to nie jest jakaś moja bardzo długa, znaczy na chwilę obecną jest bardzo długa droga, tak? Ale ludzie zaczynają też dużo wcześniej te sporty. I zaczynałem od parteru, tak? Zaczynałem od samego no-gi, później gdzieś to na zawodach gdzieś to mi tam wychodziło, powiedzmy, i stwierdziłem, że sobie pójdę dalej, tak? Później zaczęła się Alma, takie zawody amatorskie, no i tak dotarłem tutaj. <laughs>
A wiesz, no Krzysztof Szoszyński, z tego co pamiętam, to on opowiadał, że pierwszy raz komuś dał w twarz chyba ponad 20 lat, więc to wszystko jeszcze to różnie bywa. To nie jest tak, że to trzeba wcześniej, żeby potem na przykład w UFC właśnie się znaleźć, jakiemu się udało Krzyśkowi. No właśnie, Babilon. Gala Babilon, gala studyjna. Gala taka trochę nietypowa, gala w innej atmosferze. Jak tak myślisz sobie, to pewnie tam kibice gdzieś to fajnie, jak są na trybunach.
No pewnie, zawsze za mną przyjeżdżało naprawdę dużo kibiców, dopingowali mnie, było ich słychać i tak dalej. Ale jakoś nie staram się nie zwracać na to uwagi, że tych kibiców nie będzie. Chcę wyjść z chłodną głową, zrobić robotę, być z tego zadowolonym i wygrać.
Ty masz możliwość przygotowywania się do startów i do treningu, tak, że tak powiem, zawodowo, czy musisz jeszcze dodatkowo czymś się zajmować, żeby móc sobie w życiu wszystko poukładać?
No wiadomo, gdzieś tam sobie trzeba jakoś dorobić. Przez ten okres dwuletni, tak, gdzie nie walczyłem, no to też wiadomo, no, naprawiałem kolano i tak dalej, ale też musiałem pracować. Pracowałem gdzieś tam po bramkach nocami, piątki, soboty, w tygodniu nawet też, bo za coś trzeba żyć. Ale udało mi się to wszystko ładnie połączyć. No i wiadomo, no, trzeba dążyć do tego, żeby te bramki gdzieś odstawić, tak, zająć się tylko tym sportem, bo te noce nieprzespane, wiadomo, no, nie są korzystne, nie?
Galę Babilon, galę organizacji Babilon, to chyba nie będzie twoja ostatnia walka. Rozmawialiście na ten temat, czy od tego pojedynku z Pawłem Pawlakiem uzależniacie ewentualnie dalsze rozmowy i dalsze plany związane z tą organizacją?
Szczerze powiem, że kontrakt mam na jedną walkę, co dalej będzie, no ciężko mi powiedzieć, bo to też zależy, wiadomo, od wyniku lub od tego, jak ta walka przebiegnie, nie? Jaka to będzie walka, czy to będzie naprawdę tylko typowa wojna, czy tam gdzieś będziemy, jak będziemy zamulać, to wiadomo, że nawet gdyby się noga powinęła i to będzie słaba walka, no to wiadomo, że ciężko później o kontrakt, nie? Ale jeżeli będzie dobra walka i tak dalej, to myślę, że nie będzie problemu, żeby mnie nawet inne organizacje gdzieś tam znalazły, nie? Ale wiadomo, że Nie przychodzi mi nic takiego do głowy, nic innego jak tylko wygrana, tak.
No jasne, i to jest bardzo słuszna postawa i tego się trzymajmy. Natomiast mówisz, że jakieś ewentualnie inne organizacje chciałbyś, masz jakiś taki swój, no nie wiem, czy nazwać to można marzeniem, może marzenie sportowe, żeby gdzieś kiedyś na jakiejś gali się zaprezentować, móc zawalczyć i tam pokazać swoje umiejętności?
No pewnie, no marzenie to mam takie chociażby, żeby chociaż raz tylko zawalczyć gdzieś powiedzmy za oceanem, tak, chodzi mi o te UFC. To jest takie marzenie i wydaje mi się, że nie jest tylko takie marzenie moje, tylko wielu sportowców, którzy walczą. No szansa jest, tak, no wiadomo, no jak wszystko ładnie, dobrze pójdzie, no to dlaczego nie?
Oczywiście, że tak. Wszystko jest przed tobą w każdym razie. Taki wymarzony przebieg tego jutrzejszego pojedynku, to jaki byłby?
Wiadomo, że koło, nie? <laughs>
Dobra, słuchaj, no to w takim razie co? Czekamy na ten pojedynek, czekamy na twój występ, czekamy na tą walkę. Niech to będzie rzeczywiście walka wieczoru, którą będziemy wspominać długo i która rozbudzi ogromne emocje u tych, którzy będą oglądać przed telewizorami, no bo na trybunach już ustaliliśmy. Nie będzie za bardzo kibiców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję tobie również.